Nie zrobi pan tego.
To się kurwa chyba zdziwisz.
Czy Leo Messi to kosmita i sklonował swoją bramkę? W dzisiejszym odcinku opowiem wam o niesamowitych rzutach wolnych Messiego, o tym, dlaczego ta 20. bramka Piątka była magiczna oraz o nowym stadionie przyszłości Realu Madryt. Zostawcie kciuki oraz suby i zapraszam do oglądania. Mimo tego, że Milan znowu nie wygrał, mamy dowód na to, że Piątek może grać razem z Cutrone. Jedyna bramka Rossonerich padła właśnie dzięki współpracy dwójki napastników, a Krzysiek podziękował Patrykowi oficjalnie na swoim Instagramie. Ta 20. bramka naszego bombera w tym sezonie ligowym była magiczna z kilku prostych powodów. Po pierwsze, Piątek jest pierwszym piłkarzem od 19 lat, który przekroczył barierę 20 ligowych goli w swoim debiutanckim sezonie Ligi Włoskiej. Co ciekawe, ostatnim, który tego dokonał, był inny piłkarz Milanu, Andriej Szewczenko. Po drugie, Krzysiek został pierwszym Polakiem, który zdobył minimum 20 goli w jednym sezonie Serie A. I po trzecie, do tej pory tylko trzech zawodników przekroczyło granicę 20 ligowych trafień. Mam tutaj na myśli oczywiście Messiego, Mbappe i Quagliarelle. Piątek jest zatem czwartym w kolejności piłkarzem, który dokonał tej sztuki w obecnym sezonie. Zważając na to, że ani Milan, ani Genua nie grają jakiejś wybitnie ofensywnej piłki, jest to moim zdaniem naprawdę wielki wyczyn. Aż strach pomyśleć, ile goli załadowałby Il Pistolero, gdyby miał obok siebie jeszcze lepszych zawodników i świetnych asystentów. Wyobraźcie sobie obok Piątka na przykład takiego Messiego, co by tam się kurde działo. A propos Messiego, to co wyczynia ten facet naprawdę jest niesamowite. We wczorajszym odcinku mówiłem wam o tych jego wszystkich rekordach, a kilka godzin później załadował gola z wolnego w trzecim kolejnym meczu. Nie przypominam sobie, aby jakikolwiek inny piłkarz dokonał czegoś podobnego. 3 mecze i 3 brameczki z rzutów wolnych. Ciekawostką może być, że Messi zdobył już kiedyś praktycznie taką samą bramkę przeciwko Villarrealowi i to na tym samym stadionie. Niektórzy śmieją się nawet, że Messi to rzeczywiście kosmita i sklonował swoją bramkę. Wczorajszy mecz Villarrealu z Barceloną w ogóle był jakiś szalony. Na początku Messi odpoczywał sobie na ławce, zaczęło się od 2-0 dla Barcelony, a nagle po godzinie gry mieliśmy 4-2 dla Villarrealu. Kiedy wydawało się, że Barca przegra trzeci ligowy mecz w tym sezonie, do akcji wkroczyli Messi oraz Suarez, którzy zdobyli dwie bramki w ostatnich minutach spotkania. Myślę, że teraz śmiało możemy nazwać Messiego królem rzutów wolnych. W ostatnich 6 latach Leo zdobył aż 24 bramki z wolnych, podczas gdy drugi Pjanic ma na koncie zaledwie 15 takich trafień. Dodatkowo Messi jest pierwszym zawodnikiem od czasów Ronaldinho, który zdobył 6 goli z rzutów wolnych w jednym sezonie La Ligi. Do końca pozostało jeszcze 8 kolejek. Jak myślicie, przebije wyczyn legendarnego Brazylijczyka? Ten mecz pokazał także po części, że Barcelona może mieć kiedyś jeszcze większy problem po odejściu Messiego niż Real po odejściu Cristiano.
32 bramki i 12 asyst w samej lidze, po prostu potwór. Wydaje mi się też, że jeżeli Ronaldo nie wygra z Juventusem tegorocznej Ligi Mistrzów, możemy spodziewać się powoli, kto zgarnie następną złotą piłkę. Inną ciekawostką z tego meczu może być wyczyn Santiago Cazorli, który jeszcze niedawno nie wiedział, czy w ogóle będzie mógł chodzić, a przeciwko Barcelonie wykreował aż 8 szans bramkowych swoim kolegom. To najlepszy wynik w tym sezonie La Ligi. W ogóle to brawa dla całego Villarrealu za walkę. Widać, że chłopaki chcą się utrzymać, w końcu mają tylko 2 punkty nad spadkiem. Real Madryt zaprezentował oficjalny projekt przebudowy Santiago Bernabeu, a cała modernizacja rozpocznie się już za miesiąc. Nowy obiekt będzie odznaczał się futurystyczną, interaktywną kopułą na zewnątrz, rozsuwanym dachem, a nad głowami kibiców zamontowany zostanie ogromny multimedialny ekran na całej szerokości i długości stadionu. Dodatkowo w środku pojawią się centra handlowe, hotel, muzeum czy strefa e-sportu. Całość przebudowy pochłonąć ma ponad pół miliarda euro, a prace na stadionie mają zakończyć się w 2023 roku.
Mają rozmach, skurwysyny.
Z szybkich newsów i ciekawostek, 19-letni Moise Kean, który zastąpił wczoraj kontuzjowanego Ronaldo, zdobył 6. gola w 6 ostatnich meczach. Czy rośnie nam nowa wielka gwiazda futbolu? Wczoraj mówiłem wam o Varanie, który chce opuścić Real po tym sezonie, a dzisiaj w mediach pojawiła się informacja, że zainteresowanie Francuzem wykazuje Paris Saint-Germain. W sumie patrząc na to, że Thiago Silva skończy za niedługo 35 lat, byłoby to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Trzeba tylko wyłożyć około 100 milionów euro. Czy Varane wróci po sezonie do swojego kraju, a może zostanie włączony do jakiejś wielkiej wymiany za Mbappe lub Neymara. Ciekawostką odcinka będzie przypadek Sergio Ramosa. Pamiętacie, jak kiedyś mówiłem wam o Buffonie, który grał z Thuramem przeciwko George'owi Weah, 19 lat później zmierzył się z synem Thurama, grając synem George'a? Ramos z kolei zagrał w drużynie z dwoma pokoleniami Zidanów. Kiedyś grał w drużynie z Zinedinem, a podczas minionego weekendu był kolegą z drużyny Luki Zidana. Dodając do tego jeszcze Zidana na ławce trenerskiej, naprawdę piękna historia. Jeżeli czekacie na kolejne odcinki, proszę ładnie o tym dać znać, zostawiając łapkę w górę. Do zobaczenia, piąteczka.